Witam kolejny raz w Tygodniu Bibliotek. Najpierw chciałbym Was zaprosić do bibliotek. Wypożyczajcie książki, chodźcie do bibliotek bądź wypożyczajcie online. Nie tylko w Tygodniu Bibliotek, wtedy, kiedy tylko możecie i kiedy jest na to czas. Zachęcam serdecznie. W związku z tym przeczytam Wam kolejny wiersz, który jest przygotowywany do mojego, nie tylko mojego, zbioru wierszy dla dzieci pod tytułem Bajdurki. Niedługo będzie wydany, niedługo będzie prawdopodobnie trafi do bibliotek, może będziecie mogli też go wypożyczyć. A wiersz, który Wam przeczytam, ma tytuł Dzień dobry, jest mojego autorstwa. Dzień dobry. Gryzą młode drzewka bobry, jedząc brzózki na dzień dobry. Od śniadania zaczynają tak z przyrodą się witając. Z dala krzyczą swe witamy, długoszyje piękne lamy. Przy tym mogą opluć cię, szybko nogi więc stąd bierz. Ponad głową słychać cześć. Słowik zaczął swoją pieśń. Cały dzień piać będzie tak? A odpowie każdy ptak. Dobry wieczór. Tak z wieczora pohukuje stara sowa. Chyba właśnie się zbudziła i sąsiadów pozdrowiła. Mały zając głośno ziewa i drugiemu mówi: siema. Na marchewkę cię zapraszam, to karoten pierwsza klasa. Wszyscy w lesie się witają. Dobry przykład dzieciom dają. Zatem, chłopcze, bądź tak dobry i z kulturą mów dzień dobry. Dziękuję i do widzenia.